I po prostu na kapitalne zawody.
Piłka w grze. Strata, przejmują piłkę rywale. Piłka wprost pod nogi przeciwnika. Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja. No i teraz zrobił prezent rywalom. W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku... I Rooney! Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy.
Na jedenasty metr z rogu. Może być zaraz groźnie. Holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie. Shearer, strzał! Świetnie teraz bramkarz radzi sobie z tym strzałem. Dobrze się wyciągnął.
Tak, Tomku, pokazał.
Ależ to wyjął Van der Sar. Krótkie wybicie, podanie do kolegi. Shearer. Twarde wejście, ale bez faulu. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Gullit. Ronaldinho. O, doskonała interwencja. Naprawdę nie każdy by dał radę. Nie ma wrzutki w pole karne. Atak na piłkę skuteczny. Ta jednak opuściła boisko. Korner. Zagrywa teraz krótko. Ale strzał zablokowany. Zidane. Przy piłce teraz Shearer. Wrzuca piłkę w pole karne. No i w prosty sposób blokuje to dośrodkowanie. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Nie poszła im ta kontra, tracą piłkę. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Nie przemyślał tego, to nie mogło się udać. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Odbiór jak z podręcznika, brawo. Zablokowany ten strzał. Okazja na prowadzenie. Znowu staje na linii strzału. Świetny blok. Lothar Matthäus. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Brawo, dobrze w obronie. No a teraz oddał piłkę w zasadzie za darmo. Piłka u Matthäusa. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? Ale strzał zablokowany. Dobra presja teraz, mają piłkę. Ronaldinho. Nieskuteczna próba. To była całkiem niezła próba w dogodnej sytuacji. A jednak nie udało się.
Bardzo mocny strzał, szkoda tylko, że nieprecyzyjny.
Pele. No, chyba trafi. I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi, nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia.
Nie można było nie wykorzystać takiej okazji. Nieduża odległość, a kopyto w nodze. Sami zresztą państwo widzicie. Nic dziwnego, że po takim wykończeniu akcji padła bramka.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Fabio Cannavaro odzyskuje teraz piłkę. Świetnie to zrobił. Rywal bez problemu odbiera im piłkę. Gullit. Przy piłce ponownie Ronaldinho. Zidane. Zanosiło się tutaj na gola, ale pokrzyżował im szyki tym świetnym odbiorem obrońca. Offside.
Szkoda, byłaby szansa.
Pele. Pele próbuje teraz prostopadłego podania. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Rzut rożny, druga bramka na pewno by im się przydała. Potwierdziliby, że to prowadzenie nie jest dziełem przypadku. Wrzuca piłkę przed bramkę. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. I strata. Fatalne zagranie. Szukają okazji, budują akcję. Coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Rooney! Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. To była naprawdę dobra okazja, ale znakomita teraz interwencja w obronie. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Ronaldinho. Ależ doskonała sytuacja. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Kontratak, a obrońcy wracają bez entuzjazmu. Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła.
Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Sędzia jeszcze nie gwizdże, stosuje korzyść. Strzela Pele? Broni, ale piłka nadal w grze, wciąż groźnie. Tu mogła paść fantastyczna bramka, ale bardzo przytomnie zachował się obrońca. Gdyby tego nie przejął, byłoby naprawdę groźnie. Fatalne podanie. Piłka w zasadzie sama trafiła do rywala. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Był w trakcie tych czterdziestu pięciu minut naprawdę dobry. Oby utrzymał. I Rooney! Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Shearer. Co teraz zrobi? Świetnie to blokuje. Cudownie teraz Van der Sar. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. I Beckham teraz przy piłce. Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. Wspaniały popis umiejętności. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Oj nie, zdecydowanie nie tym razem.
Błąd. Tracą piłkę. Świetnie go teraz wypuścił. Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka. Mateos. Piłkę dostaje teraz Pele. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku.
Tomku, jedno ci powiem, nadal nie mogę uwierzyć, że nie ma gola.
Wspaniała interwencja bramkarza, ależ Robinsonada. Teraz z rogu na jedenasty metr. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Świetne teraz zachowanie całej drużyny. Skoordynowany pressing zrobił swoje. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Nieskuteczna próba utrzymania piłki. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę państwa. Nie, nie dał się zaskoczyć. Świetnie wybronił. Centra w pole karne. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Obrońcy nie bardzo kwapią się z powrotem. Błąd i strata. Mateos do przodu, prostopadle, groźnie. Niepotrzebna strata i może być groźnie. No nie musiał się teraz specjalnie wysilać bramkarz. Rywal uderzył prosto w niego.
Tak, ten strzał nie mógł sprawić problemów golkiperowi tej klasy.
Wrzuca piłkę w pole karne. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Utrata piłki.
Gullit wyszedł sam na sam, uwaga! I gol, proszę Państwa! Podwyższają prowadzenie, mają teraz dwie bramki przewagi.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Z tej odległości musiał to zrobić idealnie i proszę, walnął mocno i bramkarz był bezradny.
No to mamy dwa do zera. Ronaldinho. Ronaldinho. Mierzony strzał. Mógł zaskoczyć bramkarza, ale ten zachował czujność.
Strzelec nie może mieć sobie niczego do zarzucenia, po prostu bramkarz był lepszy.
Piłka u Mateosa. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Zinedine Zidane. No a teraz oddał piłkę w zasadzie za darmo. Przyjmował w asyście rywala, no i zawiodła go technika. Sędzia przerywa grę. Był tam jednak offside. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Świetny przechwyt Mateosa, jak zawsze, na swoim miejscu. Pele. Dobra piłka na dojście. Piłka dociera do adresata. Będzie ciekawie. Bramkarz został gdzieś w tyle, więc strzelił pewnie do pustej bramki.
Mamy tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie. Ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić. Pele. Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
Każdy bramkarz zna to uczucie, gdy sięga piłki palcami, ale ta i tak wpada do siatki. Zrobione chyba wszystko, co można, ale to nie wystarczyło.
Na tablicy wyników trzy do jednego. Gwizdek, dobra decyzja sędziowska teraz, bez pośpiechu, tak żeby najpierw zobaczyć, czy z tej akcji coś będzie mimo faulu. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, po to jest ławka. Dośrodkowanie w pole karne. Interwencja, wybicie, znakomicie, jak z podręcznika. Zobaczmy, rozwija się ten atak, są już coraz bliżej bramki. Ale nic z tego nie będzie, akcja spaliła na panewce. Piłka trafia do Beckhama. Przechwycili teraz piłkę, dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Del Piero uwolnił się spod krycia, okazja! Niesamowity gol! Co oni tutaj zrobili? Ja już sam zaczynałem spisywać ich na straty, ale oni nie stracili wiary i teraz są o jedno trafienie od remisu. Ale czasu jest mało. Czy zdążą? Na tablicy wyników mamy trzy dwa. Lothar Matthäus. Ostatni zryw w tym spotkaniu. Zależy im na tej wyrównującej bramce. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Bramkarz spokojnie zgarnia piłkę. Przerwana akcja, strata piłki.
Alan Shearer. Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji. Dobre wycofanie ze skrzydła. Tą obroną bramkarz utrzymuje swą drużynę w grze pod koniec spotkania.
Jedną bramkę da się jeszcze odrobić. Przy dwóch golach straty byłoby piekielnie trudno.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Szybkie teraz wznowienie gry. Piłka poza polem gry. Zacznie drużyna przeciwna. Dobry przechwyt Roberto Carlosa. Teraz musi! Cudownie teraz Van der Sar. Ronaldinho. Doskok do rywala i po akcji. Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. Na drodze podania był Franco Baresi. Teraz przejmuje piłkę. Strzela Pele. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Uspokaja teraz sytuację. Mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Lothar Matthäus bez trudu przejmuje teraz piłkę. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Sędzia gwiżdże po raz ostatni i zespół gości przegrywa. No nie tego się spodziewali.
Widzimy teraz, jak bardzo rozczarowana jest drużyna po tej jednobramkowej.